Drodzy maturzyści, milczenie jest złotem, z pewnością, ale nie na maturze ustnej. Na maturze ustnej musimy być skupieni i znakomicie posługiwać się naszym głosem. Nie tylko istotne są wiadomości, ale również to, aby mówić właściwie, aby się rozgrzać przed maturą. A więc ćwiczonka A, O, I, O, U. Takie można sobie zrobić. Tak, moi drodzy, oddychamy. Wdech nosem, wydech ustami. A więc wdech, energia, wydech, dwutlenek węgla, czyli to, co nas stresuje, wydychamy. Bądźcie dobrej myśli, nie martwcie się, bo przecież uczyliście się cały rok i jesteście świetnie przygotowani. Tylko proszę nie mówić, że ja niczego nie pamiętam. To nieprawda. No i na końcu oczywiście skupienie, koncentracja. Nie zawadzi napić się kilka łyków wody, bo przecież woda jest w naszych płynach ustrojowych i powoduje dotlenienie organizmu. Bądźcie spokojni, bądźcie skoncentrowani. Wiedza, owszem, ale też rozgrzejcie aparat mowy. Trzymam kciuki i napiszcie później, jakie mieliście tematy i jak wam w ogóle poszło.